Kurwa, mam zajebistą ekipę. Goryli, goryli, można do was dołączyć?
W każdej chwili, mordo.
Dobra. A jak masz na imię?
Kira.
A na godzinę ile płacisz?
Spoko.
To znaczy?
No spoko, dogadamy się, mordo.
A ile to jest, dogadamy się? Bo mnie, kurwa, nie, nie mam przedziału widełkowego takiego, wiesz. Ja chciał wiedzieć na sto procent, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że mówię...
Ale nikomu nie powiesz?
E, kurwa, nie wiem. E, nie...
Zostanie to między nami?
Zostanie, no.
No nie.
No dobra, dawaj.
siedem pięćdziesiąt, ale nikomu nie mów.
O kurwa, a ty ile dostajesz?
Ja na piwo.
Dobra, przybij pionę. Zajebiście. A ciuchy kiedy dostanę jakieś?
Za trzy minutki.
Okej. Dobra, to jedę coś zjeść, zaraz wracam. I gęba na kupę, okej?
Jesteśmy dogadani, mordo. Tak jest.
Okej. Halo?
Halo.
Ty czapa robotę dostałem za siedem pięćdziesiąt.
Miałeś nikomu nie gadać, kurwa, co jest?
Kurwa mać.
O kurwa ty, to zajebista cena dostałeś. A jaka robota?
Na bramce będę stał, kurwa, z gorylami i z tym, Kirą czy Girą, czy jak on tam, kurwa, nie pamiętam. Dobre chłopaki są. Ale się wysprzęgliłem, ty chyba mi wpierdolić.
Ty, żeby ci tylko nie nadupcyli, bo walkę jutro masz. Z tym szympansem. Pamiętaj.
Ja się najadłem. O, o jest koszuleczka.
Jesteś.
To dla mnie?
Dla ciebie, kurwa, panie szczuru.
<laughs> Zajebiście. No to piąteczka, jesteśmy w zespole.
Tak jest, mordo.
<laughs>
Siemano. <laughs>
Oj, szczuru, jeszcze tobie załapał, zobacz. <laughs>